Hejka! Z tej strony ja, no bo któż by inny? I dzisiaj przychodzę z shoppingiem. Zamówiłam 3 LPS-y na AliExpress i niedawno mi przyszły. I do tych LPS-ów były dołączone 3 kokardki. Dobra, a więc pierwszym LPS-em jest to taki short hair. Ma on dziurkę. I tak wiem, że te wszystkie pet shopy to są fejki, nie musicie pisać. Przyszedł kot. Kolejny jest to taki collie. Ma on znaczek LPS, podrabiony. No i w sumie o dziwo to ma przeźroczystą rurkę, ale no ja wiem, że to jest fake. I już ostatnim LPS-em jest to ta śliczna jamniczka. Ja jej założyłam jeszcze obróżkę. Ma ona dziurkę i białą rurkę. Ale bardzo mi się podoba. A, i powtórzę jeszcze raz, jakby ktoś zapomniał. Wiem, że to są fejki. No i to w sumie tyle w dzisiejszym odcinku. Pa, pa!